No oczywiście jasność ekranu będzie się zmieniać na wideo, bo nagrywam z telefonu, który zmienia automatycznie jasność, ale no, będzie widać różnicę między ścianą a telewizorem. Więc teraz tak. Poruszanie pilotem nic nie zmienia. Wejście. O! I teraz dopiero rozjaśnił się ekran. Widać, dół jest ciemniejszy niż ekran, a było odwrotnie. Ściana już jest ciemniejsza niż ekran. I to mimo, że się właśnie przegląda stronę, przewija, jak jest duży kontrast, tak jak tu to okno czarne, to się wybudza telewizor, ale jeśli się, o takie coś nie powoduje, że się wybudza. Takie ruchy. To jest zbyt mała czułość na ruch, żeby on się wybudzał z tego. Wszystkie opcje oszczędzania energii w trybie game, bo to jest no, użyty do obsługi tej konsoli, do komputera PC, są wyłączone. Wejdźmy tak. Energy saving na off. Czy to auto, czy minimum. No nie, no, ekranu nie wyłącza, ale czy to jest auto, czy minimum, to zachowanie jest takie samo, czy off. Na maksimum oczywiście ściemnia jeszcze mocniej, ale no i tak to jest mocno, tak? Przejdźmy sobie, jak to tu jest ustawione. Tu jest 50, bo ja wiem, że OLED przy 100 wypala się dosyć szybko, więc no, oszczędzam ten telewizor, jak mogę. To mi wystarcza taka jasność, no ale jeśli on ściemnia to o 60%, czyli schodzi to do, nie wiem, 15, to już mało co widać. Chyba że jest całkowicie ciemno, tak? No ale w dzień to trudno. O takie coś. Tak, no tutaj nie ma wiele wykombinowane, bo w trybie game większość tych rzeczy jest wyłączona, tak? Bo korzystam oczywiście z jego dużej częstotliwości odświeżania. Kupiłem go tylko dlatego, że ma G-Sync i FreeSync. Z nadzieją, że będzie mi służył tak, jak został zareklamowany w materiałach marketingowych.
Najnowszy update, jak widać, nie ma nowszych. I teraz to było, gdzie to było? Pixel Shift. Screen Shift, przepraszam. Dobrze. W czasie pisania tej wiadomości z czatem miałem otwartą Prusa Mini. To jest to view, które tu jest napisane, to odcinało mi aż do połowy literki V. To jest zmaksymalizowane okno, więc ono nie wystaje gdzieś dalej. To jest po prostu zmaksymalizowane, ale oczywiście mogę pokazać. Tak, zmaksymalizowane. Zmienię to jeszcze. Tak, i jeszcze raz. To najlepiej to widać w rogach, tak? No bo no na tej zasadzie działa screen shift. I teraz działanie screen shifta jest teoretycznie wyłączony, ale jeśli by był wyłączony, to w momencie, kiedy go włączę, powinien być efekt, tak? Bo zmieniam jego działanie. No efektu nie ma, jak go włączę, to tu zasłania akurat, ale dobrze. Może to będzie widać. Może tak, przepraszam, będziecie musieli głowę trochę przekręcić, ale chciałbym pokazać, że go włączam i w tym momencie się nic nie dzieje. Przepraszam, tak, nic się nie stało. On cały czas jest włączony po prostu. I teraz jak go wyłączę, to się przesunie ekran, bo się wyłączy tak naprawdę. O, teraz był efekt. I to wyłączenie działa, dopóki nie wyłączę telewizora. Jak go wyłączę i włączę ponownie, przełącznik zostaje w tej pozycji, ale screen shift działa ponownie. I ucina ekran ponownie. Znaczy przesuwa go w jedną bądź w drugą stronę, tak? No to nie jest do zaakceptowania przy używaniu telewizora, nie do oglądania propagandy w telewizji, tylko do używania do pracy jako ekran PC czy do konsoli. Wszystkie aktualizacje do tej pory, które wyszły, no niestety tego problemu nie załatwiły. A za każdym razem sprawdzałem, bo mnie to irytuje i już po prostu Czara goryczy się przelała, więc poproszę, żeby programiści się zajęli tym problemem, żeby po pierwsze poprawili działanie tego screen shifta tak, żeby, że tak powiem, słuchał się tego włącznika w pełni. No i nie wiem, poprawienie trybu Energy Saving, żeby to ściemnianie nie miało miejsca, bądź żeby ten tryb się, wybudzanie z tego trybu było bardziej wrażliwe na ruch. Bo w tej sytuacji normalne korzystanie, aktywne korzystanie z ekranu, nie pozostawianie go w bezruchu, tylko aktywne używanie tego telewizora jako ekran jest bardzo denerwujące, ponieważ się sam ściemnia. Mimo że nie używam największej jasności. Próbuję go oszczędzać. Wiem, z czym się wiąże OLED. Wiem, że chcecie swoje produkty oszczędzać też, żeby przez okres gwarancji przeżyły. Natomiast no nie można, że tak powiem, zmuszać użytkowników do używania czegoś, czego nie chcą używać, tak? Nie chcę używać Energy Saving w sposób, który przeszkadza mi w aktywnym jego użytkowaniu. Dziękuję, pozdrawiam, liczę na profesjonalne podejście do tego problemu.